No siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was w kolejnym TechNewsie i powiem Wam szczerze, absolutnie nie wiem, jaki będzie tytuł tego filmu, ani mniej więcej o czym będę gadał, w sensie no, o czym będę gadał to wiem, bo tyle newsów się pojawiło w dzisiejszym dniu, że mam wrażenie, że jakbym dzisiaj usiadł do nagrywania, to bym Wam na 2 tygodnie newsów nagrał. Natomiast zazwyczaj nagrywam z dnia na dzień, więc ciężko jest tak wszystko nadrobić. Dajcie znać, czy chcielibyście shortsy z takimi newsami, które nie pojawiają się normalnie, aczkolwiek wydaje mi się, że część tych newsów i tak się pojawi, ponieważ są to grube rzeczy o Ryzenach, które mają się pojawić w sierpniu, o mocarnych RX-ach, gdzie 7600 RX ma być mocniejszy od 6900, ale dzisiaj przychodzimy z RTX-ami. Mamy dwie wiadomości, jakby jedna wiadomość i w ogóle tak, po pierwsze porozmawiamy sobie o wydajności, po drugie o premierze, która rzekomo ma być przesunięta na przyszły rok. Co prawda nie wszystkich kart, ale tych najciekawszych, czyli od 4080 w dół i tylko 4090 ma się pojawić w tym roku. Czy jest to możliwe? Moim zdaniem niestety tak i bardzo, bardzo, bardzo mnie to boli, że niestety może tak się wydarzyć, po prostu Nvidia może tak zrobić i właściwie nawet jest to troszeczkę w jej interesie, dlatego niestety wszystkie znaki na niebie i na ziemi i też logika każe mi sądzić, że tak może być, aczkolwiek nadzieja jest za tym, żeby tak nie było, chociaż przyznam szczerze, że w przyszłym roku miałbym więcej kasy na zakup, chyba, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Prąd przywali w styczniu, rachunki takie, że już nie będzie pieniędzy na nic, ale generalnie o tym sobie porozmawiamy oraz o tym, dlaczego tak mało wycieków jest na temat cen kart graficznych, bo padło takie pytanie od Wicki, że czemu mamy tyle wycieków na temat wydajności kart graficznych, a praktycznie nie mamy wycieków na temat ceny. No a tutaj sprawa jest prosta i od tego zacznę i to na samym początku wytłumaczę. Ano dlatego, że w jakby taki proces produkcyjny kart graficznych no jest zaangażowane bardzo dużo podmiotów poza samą Nvidią, nie? Nvidia owszem to projektuje i tak dalej, no ale produkuje to TSMC, składa to ktoś dla Nvidii, Nvidia wysyła te procki na testy do innych vendorów, do takich producentów, którzy, no wiecie, Zotaki, MSI, Asusy i tak dalej, i tak dalej, Gigabajty, do tych wszystkich podmiotów to wysyła, oni mają setki swoich pracowników, więc szansa na to, że specyfikacja, że jakieś testy, że cokolwiek wycieknie, jest dużo, dużo większa. A z ceną jest tylko tak, że ceny zna tylko Nvidia. I to nie poszczególni pracownicy, bo ktoś, kto robi sterowniki, ktoś, kto testuje te karty, nie musi wiedzieć, ile one kosztują, więc Nvidia nie przychodzi do pracownika i nie mówi: ty masz tu 4090 nowe, testuję i ono będzie kosztować 2000 dolców, nie?
Jakby informacja, ile kosztuje ten procesor, jest niepotrzebna szeregowym pracownikom, więc takie rzeczy wie tylko ścisły zarząd, kierownictwo, ludzie z topki firmy i to nie tylko Nvidia, ewentualnie te ceny znają też vendorzy, partnerzy, czyli ci sami, co to testują, tylko że tam też znają to określoni ludzie, topka, tak? Jakby u szczytu piramidy ludzie, bo szeregowy pracownik nie musi wiedzieć, ile coś będzie kosztować, żeby wykonał dobrze swoją pracę, że przetestował kartę graficzną, nie wiem, zaprojektował PCB i tak dalej. Nie musi znać ceny. Stąd ilość osób, które może doprowadzić do przecieku specyfikacji, jest duża, ale ilość osób, która może doprowadzić do wycieku ceny, jest mała. No i jest to kierownictwo. To są ludzie, którzy raczej na coś takiego sobie nie chcą pozwolić, stąd też ceny wyciekają dużo rzadziej. No i z drugiej strony ceny to jest takie coś, co może się zmienić w każdej chwili. W sensie wyobraźcie sobie, że Jensen siedzi rano tam, gdzie tylko Jensen chodzi sam i sobie myśli, kurde, nie no, tanio to już było. Ale 3000 niech będzie kosztuje ten 4090, nie? No, 4, ale 4000, nie? I tak 2 dni przed premierą, nie? Co prawda 2 dni przed premierą by to nie wypaliło, bo wiele rzeczy, grafik i tak dalej jest już przygotowanych, więc to jest takie, tutaj taka troszeczkę hiperbola z mojej strony, ale to się może zmienić na miesiąc przed premierą, na 2 miesiące, na tydzień przed premierą. Takie rzeczy można zmienić jak cena. Można sobie coś ubzdurać i walnąć dowolną cenę, dlatego też możemy szacować, ile to będzie kosztować, ale tak naprawdę do momentu premiery, ewentualnie kilka dni czy tygodni przed premierą mogą wyciec grafiki jakieś. Nie, bo to już trzeba zrobić i to już robi pracownik szeregowy po raz kolejny, jakiś grafik. Grafik pewnie nie jest członkiem zarządu Nvidia czy jakiejś innej firmy, więc on już ma dostęp wtedy do cen, jakiś marketing zaczyna mieć dostęp do cen i inne takie podmioty zaczynają mieć dostęp do cen i wtedy łatwiej o wyciek ceny, ale to jest na krótko przed premierą, a specyfikacja jest znana tak naprawdę od momentu zaprojektowania danego procesora graficznego i specyfikację pełnego AD102 znamy już od dawna, no ale no jeszcze tutaj się przed samą premierą może coś zmieniać, bo jakieś rdzenie mogą być obcinane, ale to już tylko fluktuuje nieznacznie. Zegary mogą się zmieniać, no bo wiadomo, jak uda się tutaj nam osiągnąć jakąś stabilność, jakieś power limity, jakieś takie rozsądne granice prądowe, czy też temperaturowe tych kart graficznych, to fluktuuje, ale nieznacznie przez cały proces tworzenia karty graficznej. A ceny, wolna amerykanka, tu się może zdarzyć wszystko, proszę pana, wszystko się może zdarzyć. Aczkolwiek oczywiście Też muszą trzymać się jakiejś logiki rynku i tak dalej, i tak dalej, dlatego te ceny estymujemy i dlatego ja też dla Was te ceny wyestymowałem, wrzuciłem na Twittera, jak ktoś jest ciekawy, wbijcie na mojego Twittera, zeskrolujcie w dół, tamtego naprawdę nie ma dużo, ja aż tak często nie tweetuję, jak tweetuję, to tweetuję takie informacje, jak tweetnąłem dzisiaj, że RTX 4090 prawie dwa razy wydajniejszy od 3090, przetestowany w TimeSpy, w 3D Marku, w TimeSpy Extreme i osiągnął 82% wyższy wynik. Dla porównania 3090 10 440 punktów, a 4090 19 tysięcy punktów w Time Spy'u. Naprawdę niezły wynik. 3090 Ti 11 400. No i tutaj różnica to 66%, więc tak jak już Wam mówiłem, wydajność niemalże dwukrotnie większa. I jest to jak najbardziej możliwe. Dużo osób mówiła, panie, co ty gadasz, technokrata, przecież w życiu niemożliwe, żeby to było dwa razy wydajniejsze. No fucking way, man. A ja Wam powiem tak, no okej, dwukrotnych cyferek czy dwukrotnych wzrostów nie zauważymy w grach, nie? To raczej nie jest możliwe. Chociaż tu wbijam do Was z testami pełnego AD102, czyli nie 4090, a prawdopodobnie 4090 Ti albo Titana nowego, który osiągnął 160 klatek w 4K, co z włączonym RT i DLSS-em na Quality w Controlu. 160 klatek w 4K, więc 160, przepraszam, 4K 144 Hz, czyli tak jak tu mam piękny monitor od AOC na wypożyczeniu, niestety, a mogliby dać, piękny jest. Tak czy inaczej, będzie możliwe już na kartach. O, powiecie DLSS, byczku, do DLSS. No i właśnie, tutaj robi się pewne pytanie, bo ktoś przetestował tutaj Control na identycznych ustawieniach i 3090 osiąga 72 klatki, więc ponad dwukrotnie szybszy jest pełny AD102 od 3090 w Controlu na identycznych ustawieniach. Ale od razu mi daje to do myślenia. Tak, nowa architektura rdzeni RT i rdzeni Tensor. Więc co za tym idzie, z ray tracingiem na pewno seria 4000 będzie radzić sobie lepiej od serii 3000. No way, żeby Nvidia olała temat rdzeni RT, ona będzie cisnąć ten temat jeszcze bardzo długo. Znaczy de facto do skutku, tak? RT to jest coś, chociaż wiele osób jak to wchodziło z serią 2000 mi mówią, nie, ślepa uliczka, panie. Nie, nie zgadzam się. To jest moim zdaniem przyszłość grafiki i to będzie kiedyś na stałe w bibliotekach, także Tutaj ja mam takie stanowisko, że RT to jest koniec, kropka, to będzie, nie? I mam to już od 3 lat ponad, od premiery serii 2000. No ale też nowe rdzenie Tensor odpowiedzialne za DLSS, za przetwarzanie właśnie deep learningowe tego uczenia. Tutaj też prawdopodobnie jest większa wydajność, więc czysta wydajność w rasteryzacji 4090 pełnego, czy Ti, czy jest to nowy Titan, pełnego AD102. To nie jest 4090, bo na chwilę obecną wiemy, że 4090 to jest 16 tysięcy rdzeni CUDA z drobnymi, a pełny AD102 no to jest 18 tysięcy, więc jest to około 12% więcej rdzeni CUDA. Co za tym idzie, prawdopodobnie TDP rośnie tutaj do 600 W, gdzie przypominam 4090 450 W, tak jak to miało miejsce w 3090 Ti. I powiem Wam szczerze, 3090 Ti nie musi być gorące. Nie musi być to 450 W gorące. Miałem KFA 2, ten Hall of Fame Edition. Mam dla Was to obgrane, czeka na montaż, tylko czeka też ten montaż na mój czas. Powiem Wam szczerze, ta karta mnie zmiażdżyła, ona mnie zaskoczyła. Co ta karta potrafi? Miałem 3090 Supreme od MSI. Uwielbiam MSI, nigdy tego nie ukrywałem, jestem fanboyem, troszeczkę jak Nvidia i Intela. Aczkolwiek ten Supreme, on był ciepły. Jak go testowałem w różnych rzeczach, akurat tego Suprema nie będzie dla Was recenzji, po prostu nie miałem czasu go przetestować. Musiałem go dość szybko odesłać. Znaczy dość szybko po tym czasie, jak go chciałem zacząć testować. No nieistotne, nie? Natomiast testowałem go sobie w grach, w benchmarkach, nawet w kopaniu krypto. Ta karta się strasznie nagrzewała. Na pamięciach 100 stopni od razu to wyłączałem. Jak widziałem to paskudne 100 stopni od razu wyłączałem wszelkie testy. Na pamięciach, zwłaszcza pamięci się grzały. No i karta, wiecie, może nie odrzutowiec, ale jakiś taki mały helikopter, no to się tam pojawiał. A ten Hall of Fame, no wow, no po prostu wow. Nawet jak odpalałem kopanie na tej karcie, żeby sprawdzić, jak sobie radzi. Nie kopałem, bo nie kopię na takich kartach, bo by mi to po prostu rachunek za prąd wywaliło taki, żebym się nie pozbierał. Ale to jest najlepszy tester moim zdaniem, jak wypadają temperatury pamięci na tych kartach graficznych. Kopanie nic tak nie obciąża pamięci, chyba że jakiś specyficzny benchmark, ale dla mnie specyficznym benchmarkiem pod test temperatur pamięci karty graficznej jest odpalenie kopania. 80 stopni, a karta jednocześnie cicha, cicha, nie było jej słychać. Znaczy coś tam było, jak się człowiek przysłuchał, w końcu mam kompa tutaj. Ale naprawdę to było dla mnie wow. Jeżeli takie karty, takie chłodzenia jak w tym Hofie będą robić w 4090, to jestem zupełnie o tą kartę spokojny. I dużo osób to mówi, i wśród Was, widzów, też dużo osób to mówi, że To nie chodzi o to, że te pamięci są jakieś GDDR6X, że one są super gorące. Chodzi po prostu o to, że producenci w większości położyli totalną lagę na chłodzenie tych pamięci, nie? Dali termopady jak wyciągnięte ze skarpety, totalnie lipa, nie? Ja oczywiście nie miałem jakiejś dużej ilości kart na testach, ale to mówię, co słyszę od Was i co ogólnie czytam w opiniach, że generalnie to chłodzenie pamięci jest tam zrobione słabo, więc teraz jak się przyłożą, a mam nadzieję, że się przyłożą, widząc efekty, jak radzą sobie ich karty z serii 3000, no i te pamięci będą chłodzone już lepiej, bo moim zdaniem tak potężna karta 450 W TDP 3090 Ti przy maksymalnym obciążeniu, jeżeli ona uderza w okolice 80 stopni i wentyle chodzą na 50-60% wydajności, ta karta jest ledwo słyszalna, no to moim zdaniem to jest świetny wynik i jest to do zrobienia na TDP 450 W, więc 450 W temperaturowo nie jest przerażające. Oczywiście pobór prądu to jest zupełnie inna bajka, będziemy to skalować z kosztami prądu, bo trzeba zacząć takie testy robić. Ja już też mam nadzieję, teraz nie robiłem jeszcze takich testów, ale jak już w przyszłości będę testował karty graficzne, mam oczywiście coś takiego do pomiaru jakby poboru prądu i zamierzam do swojej procedury testowej, której nie mam, ale załóżmy, że będę miał, wrzucić coś takiego jak wyliczenie, ile by kosztowało rok grania na karcie graficznej 8 razy dziennie. Wydaje mi się, że jeszcze to z Wami będę też konsultował, jak tam to liczyć, czy 8 godzin dziennie, czy 4 godziny dziennie, codziennie przez rok czasu, ile wtedy będzie kosztował prąd, więc coś takiego zamierzam zastosować w swojej procedurze testowej, bo wydaje mi się to zupełnie zasadne, zwłaszcza w dobie rosnących cen prądu i rosnących TDP kart graficznych. Tak czy inaczej, no szykuje się wydajnościowa bestia, no i kurczę, mamy 15 minut filmu niemal, a ja nie poruszyłem kwestii tego, że nie możemy nie zobaczyć 40, 80 i 70 w tym roku. To, że 40, 60 nie zobaczymy w tym roku, to byłem pewny. Jakby mnie ktoś pół roku temu zapytał, ten powiedział, panie, no logiczne, że nie zobaczymy, nie? Jakby przy serii 3000 zobaczyliśmy dopiero w grudniu 3060 Ti, no to przy serii 4000 to sorry, ale nie. Tak czy inaczej, no jest to kiepska wiadomość, a jest to możliwe ze względu na coś takiego, że te karty będą stały na innych rdzeniach. 4080 na AD103, 4070 na AD104, no i tym bardziej 4060 prawdopodobnie Ti też będzie stało albo na AD104, albo na AD105, chociaż o AD105 jeszcze nie słyszałem o rdzeniu. Natomiast 4090, która ma wyjść w tym roku we wrześniu rzekomo, Oczywiście to jeszcze się może przesunąć, bo z premierą jest tak jak z ceną kart graficznych. To też może fluktuować bardzo, bardzo mocno, niemalże z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc. Zresztą to już widzieliśmy w serii 3000. To też jest coś, co nie musi być zaklepane od roku, jak architektura graficzna. To jest coś, co można zmienić w każdej chwili, niemalże w każdej chwili, no zanim zaczną rozsyłać te karty graficzne na świat, aczkolwiek i jeszcze wtedy też można tą premierę przesunąć o miesiąc czy dwa, niech po prostu ci, którzy to kupili, trzymają to w magazynach dłużej i doślemy im więcej kart graficznych, żeby ich było więcej na premierę. Never mind. W sensie to można przesunąć. Ale ta karta graficzna 4090 stoi na rdzeniu AD102. Na tym najwydajniejszym, na tym pełnym rdzeniu architektury Ada Lovelace i faktycznie może Nvidia zrobiła coś takiego, że chce wrzucić dużo tych kart na rynek, zarobić na nich dużo. Oczywiście każdy chce zarobić dużo, jakby nie wiem, jeżeli się pieklicie w momencie, kiedy słyszycie o zarobkach, to nie wiem, dlaczego to robicie. Jakby każdy chce zarobić dużo, tak? No jakby po co ta firma istnieje? No po to, żeby zarobić dużo, jak każda inna firma. Nie po to, żeby Wam dostarczyć wydajną kartę graficzną za pół ceny, tylko żeby robić hajs. Ja to cały czas powtarzam. Jakby my też, no dobrze by było, żebyśmy nie istnieli po to, żeby robić hajs, tylko żebyśmy czerpali z życia coś więcej. Natomiast firmy filozoficznego istnienia no, za bardzo nie mają. Fundacje, fundacje to już mają jakieś filozoficzne istnienie, żeby czynić dobro, pomagać ludziom i tak dalej. Ale firmy, korporacje, tam nie ma za tym większej filozofii. No dobra, powiecie Elon Musk, Tesla, SpaceX, okej, ale tam też są liczone zyski co do cencika. Może jest tam filozofia i może w tych wszystkich korporacjach też jest jakaś filozofia, bo zazwyczaj jakaś filozofia musi być, ale ona nie jest na pierwszym miejscu. No, no, no. A jak jest, to podajcie mi przykład firmy, w której filozofia jest na pierwszym miejscu, a dopiero zyski są na którymś tam z kolei. Jeżeli zyski byłyby nie na pierwszym miejscu w takiej korporacji, to ona by szybko upadła. Bo by po prostu ta filozofia, która jest na pierwszym miejscu, zawsze wygrywała z księgowymi. No i po jakimś czasie byliby na minusie i by zbankrutowali, nie? To jest proste, więc jakby tutaj zyski muszą się liczyć, a przypominam, nie pamiętam, czy mówiłem to tu, czy na podsumowaniu newsów na IT Hardware, AMD, Nvidia i Intel, Intel najmniej, bo około 20%, Nvidia z AMD około 40% stracili na wartości przez ostatni rok. 30-40%. O tyle potaniały ich akcje. Dlatego, że mamy taką sytuację, jaką mamy na rynku, więc teoretycznie te firmy są o 30% mniej warte. I one chcą zarabiać hajs, chcą go robić, żeby budować jakiś bufor. Chociaż no jakby tego, czy im brakuje hajsu, czy nie, to nie wiem, nie będę tutaj rozsądzał. Natomiast Chcą zrobić 4090, wyprodukować dużo procesorów AD102 pod prawdopodobnie 4090 i być może już buforowo co im wyjdzie, bo mogą sobie planować premierę tego nowego Titana czy 4090 Ti na późniejszy okres. Natomiast ustawiając produkcję na rdzenie AD102, no to oni robią tak, że wyjdzie nam idealny, perfekcyjny, dopieszczony do ostatniego momentu rdzeń, no to go zgarniamy na kupeczkę i on czeka na Titany na 4090 Ti. A jak coś wyjdzie takie lekko tutaj, byleby te 16 tysięcy rdzeni CUDA było, no to już pchamy sobie tu cyk, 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 cyk do 4090. No i tym tropem oni tak naprawdę robiąc jeden procesor graficzny, robią go dla dwóch kart. Jedna może wyjdzie później, gdzieś w przyszłości, może nawet za pół roku, ale jakby no krzem się nie zepsuje, nie spleśnieje, nie? A tutaj 3090 na 4090 ta karta i tak się sprzeda. I tak moim zdaniem się sprzeda. Ona będzie miała cenę MSRP ustawioną wysoko, ale jakby sprzeda się. No, moim zdaniem się po prostu sprzeda ta karta. Tutaj nie będzie jakichś większych problemów ze sprzedażą tej karty. Jak usłyszałem, że w tym roku ma być tylko 4090, to sam przeszło mi przez myśl takie, a może bym kupił 4090? Ale potem portfel mnie ugryzł w nogę i doszedłem do wniosku, że najwyżej poczekam do przyszłego roku. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy. Wiem, że ten odcinek mógł być trochę chaotyczny i znowu był za długi. Znowu gadałem tyle czasu, że Wam się spóźnię z odcinkiem, ale naprawdę dobrze mi się o tym gada. I mamy też tyle newsów, w ogóle tyle newsów pokazało się, że jest dużo ciekawych rzeczy do obgadania. No a ten temat lubię obgadywać z tego prostego względu, że jest to temat, który mnie bardzo interesuje i na który ja też czekam. Czekam, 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 bo chcę zrobić upgrade mojej 3060 Ti, chociaż jest genialna. Przyznam szczerze, jest świetna. Jest naprawdę. Ona to się w ogóle nie grzeje. Jest cichutka, jest chłodniutka. No ale tak to jest, jak to jest flagowe chłodzenie Strixa na takim słabym rdzeniu, jaki napędza 3060 Ti. No tak to wygląda. Ciekawy jestem, jakby to miało miejsce w 3090 albo 3090 Ti. Asus, jak to oglądacie, podeślijcie do testów. Ja z chęcią testuję. Też w kopaniu testuję. Nie będę kopał, bo szkoda mi rachunków na prąd, ale testuję, jak się grzeją pamięci. Dajcie znać. Dobra. Jak ktoś ma Strixa 3090 albo 3090 Ti, to napiszcie, jak się Wam sprawuje i jakie temperatury. Bo jestem ciekawy, czy to chłodzenie radzi sobie tak świetnie, dlatego że jest na słabym rdzeniu graficznym, czy tak świetnie, bo ogólnie jest świetne. Tak czy inaczej, no, piszcie. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. W ogóle zostawcie suba, jak jeszcze nie subskrybujecie. Jeżeli ja po 20 minutach filmu proszę o suba, to wiadomo, że ostatnie 5 osób, które zostało, zrobi, ale ja już subskrybuję. Albo ktoś zrobi, ale ja nie subskrybuję, ale już od dawna Doszedłem do wniosku, że nie zostawi suba. Więc, ale tak przypominam, łapkę w górę możecie zobaczyć, zostawić teraz ostatnie trzy osoby, które zostały. No i jak ktoś został, napiszcie Technokracja w komentarzu. No i cóż, ja Wam za dzisiaj oczywiście bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś wytrzymał te 22-3 minuty, to chapeau bas. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym filmie. Miłego dnia, chociaż już bardziej wieczoru, ale z racji, że mamy lato, to o tej godzinie jeszcze dnia, nocy, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Wam życzę, bo jesteście najlepsi. No i widzimy się oczywiście jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.